Hej ludzie! Yy, dzisiaj ja chcę wam coś powiedzieć. Yy, mam cztery czy tam pięć odcinków Happy Wheels, ale w partach będzie niestety. Drugi odcinek, ale w partach. Gdzieś z pięć odcinków, yy, gdzieś z pięć partów. Ehm, co jeszcze? Yy, mam zamiar yy, nagrać let's play. Już wam pokazuję z czego. Yy, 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 gdzie to jest? A, tu jest przecież. O, la, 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 la. Z gry Batman dwa D C Superhero, nie? Yy, I tak sobie myślę. Napiszcie w komentarzach. <clears throat> Yy, napiszcie w komentarzach. Napiszcie w komentarzach, yy, czy chcecie ten let's play. Bo, je, bo jak nie chcecie, to ja mogę poprosić kumpla, ale to trzeciego albo trochę później, żebyś, żeby mi pożyczył pendrive'a z Minecraftem, ale niestety spiraconym. Nie, nie wiecie, że z premium, tylko z non-premium. Yy, ja będę miał. <clears throat> Yy, a więc mi powiedzcie, ok? Yy, czy chcecie z, z Batmana, czy chcecie z Minecrafta? Yy, bo jak chcecie, to ja mogę nawet nagrywać sam Happy Wheels, yy, jak będziecie chcieli. Później może dojdzie Legend of Legends. Nie wiem, jak to się wymawia. Może w coś jeszcze? W Battlefielda może też. Ale to dopiero za rok chyba, jakiś tak. Ja mam płytę, ale mi się niestety spsuła. Bo tam coś tam <clears throat> jeden na milion i mi się niestety tak zdarzyło. Ym... No i co jeszcze? Ho. A właśnie, dawno nie było filmików. Yy, dlatego, że nie miałem ochoty po prostu. Ym, po pierwsze, zero subskrypcji, coś tam yy, filmów oglądanych, yy, ileś tam tych filmów oglądanych. A ja się staram nawet, wiecie? Ja, ja nie jestem tak, że nie, mam to w dupie i idę sobie. Yy, I pójdę gdzieś tam sobie grać. Ja nie jestem taki. Ja, ja po prostu nie miałem ochoty. Czy, tak jak J J Joker. Wiecie, on też stracił ochotę. On po prostu nagrywał Minecraft, bo po prostu było u niego dużo oglądane. A, a nie, że on to lubiał. Je, ym, no. Yy, no i co jeszcze? No i nic, no. No mogę już zatrzymać chyba nagrywanie, no więc papa. Do następnego. Może vloga albo... Nie wiem, może vloga albo Happy Wheelsie, albo... Z, bo, albo z Battlefieldem, nie wiem. Dobra, zatrzymuję. No więc na razie, trzymajcie się i cześć.